Witam bardzo serdecznie na moim kanale Sunlight Tarot. Witam wszystkich moich subskrybentów, słuchaczy. Moi drodzy, dzisiaj znaki ognia, horoskop tygodniowy od 29 czerwca do 5 lipca. Moi drodzy, zaczynamy od barana, karty Lenormand oraz karty Tarota. Karty już są tasowane 10 razy, moi drodzy. Zaczynamy baran. Co się będzie działo u barana od 29 czerwca do 5 lipca, przełom miesiąca tutaj w tym tygodniu mamy. Moi drodzy, przygotowania, może czekanie. Przygotowania mogą być do następnego jakiegoś etapu w życiu. Może również też chodzi o samozatrudnienie, może chodzi o zatrudnienie. Czas podjąć decyzję w poniedziałek w sprawach finansowych bądź w sprawach właśnie zatrudnienia. Tu dłużej nie można czekać, trzeba działać od poniedziałku. We wtorek kontakty może internetowe, może ktoś być nieszczery we wtorek, proszę uważać, ale też możecie poczuć taką blokadę, niemożność porozumiewania się, może jakieś trudności w porozumiewaniu się z kimś, kto jest nieszczery. Też może tutaj właśnie coś Wam przeszkadzać w porozumiewaniu się z ludźmi. Moi drodzy, w środę Królowa Buław również mówi o kontaktach z kobietą. Może to być wasza jakaś rywalka, dobra znajoma też, która ma wiele kontaktów, ale tu jakieś zmiany w środę. Transformacja, zmiany mogą dotyczyć różnych aspektów życia. Może to być czy pracy, czy emocji, uczuć. Jakieś zmiany się szykują, ale myślę, że dobre zmiany, ponieważ w czwartek jest radość i wokół Was widzę przyjaciół, dobre osoby koło psa. Tutaj są wierni przyjaciele. Jest takie zaufanie, którego tak doświadczycie w czwartek. W piątek, moi drodzy, bardzo duża intuicja. To będzie 3 lipca, bardzo duża intuicja, rozmowy, ale małe kłopoty, jakaś nerwowość, moi drodzy, ale dużo będziecie rozmawiać.
Tak, możliwe, że sobota, bardzo dużo emocji, dużo radości, dużo szczęścia, jakaś edukacja dla niektórych, ale też relaks i czas spędzony z rodziną. To może być czas spędzony gdzieś na zewnątrz, może być również podróż, bardzo dużo emocji pozytywnych w Waszej rodzinie. I w niedzielę również podróż, kontakty ze światem, ale też dla jednych może być dalsza, dla drugich dłuższa podróż, ale tutaj bardzo dobra współpraca i wiele będzie się działo w tą niedzielę. Zdrowie ogólnie dobrze, na bakterie, na jakieś wirusy trochę trzeba tutaj zwrócić uwagę, na zatoki, ale myślę, że baran będzie w dobrej, a nawet bardzo dobrej kondycji zdrowotnej, czego życzę serdecznie. I teraz zapraszam lwa do wysłuchania horoskopu tygodniowego od 29, tak jak mówiłam, do 5 lipca, moi drodzy. Co u lwa? Lew. No i dołożymy jeszcze Lenormand, zobaczymy. I bardzo dobry tydzień się zapowiada. Ojej. No moi drodzy, tak, od poniedziałku zaproszenie gdzieś dla lwa, wiadomości od mężczyzny, jakieś nowe sytuacje Was tu czekają, ale gdzieś dostaniecie zaproszenie. Zaproszenie na jakieś spotkanie właśnie z młodymi osobami. We wtorek czas będzie na podjęcie decyzji w sprawach zawodowych, może w sprawach finansowych, ale tu lwy sobie poradzą bardzo świetnie, bo jest energia słońca. Piękne słońce, dużo radości koło Was i także optymizmu, energii dobrej. W środę, no tu pięknie spotkania jakieś z rodziną, gdzieś na zewnątrz możliwe, będziecie się bardzo dobrze czuć, będziecie coś organizować w swoim domu, bardzo możliwe. Również Może być mała jakaś sprzeczka w domu, ale to jest wszystko do wyjaśnienia. Możliwe, że będziecie też coś załatwiać właśnie wokół swojego domu, może wynajmować, sprzedawać, kupować. Coś, rozmowy na temat nieruchomości mogą być. W środę, w czwartek dużo wiadomości, dużo radości, celebrowanie, tutaj dużo rozmów, tak jak gdyby spotkanie z rodziną w ten czwartek, bądź ze znajomymi, pięknie. W piątek dużo pracy i podróż. No, taki piątek dosyć pracowity, podróż mniejsza bądź większa, ale dzień upłynie bardzo radośnie dla lwa. W sobotę, moi drodzy, również mała wycieczka może być dla lwa, bądź gdzieś jakiś czas spędzony w kinie, gdzieś z przyjaciółmi, mały, krótki wypad, ale też proszę uważać na jakieś nieszczerości tutaj. Może ktoś być fałszywy wokół Was. W niedzielę spełnienie piękne dla lwa, również czas w ogrodzie spędzony gdzieś w parku, gdzieś w miejscu publicznym. Możecie zapoznać tutaj kobietę bądź mężczyznę do przyjaźni, do miłości. Będziecie czuć się emocjonalnie bardzo spełnione, drogie lwy, ale to jest taki tydzień, jak gdybyście byli na urlopie. Ja tak myślę. Będziecie coś załatwiać z waszym mieszkaniem, z waszym domem. Możliwe, że będziecie gdzieś również przemieszczać się. Może to być urlop dla wielu z Was, przełom czerwca i lipca, ale moi drodzy, w zdrowiu. Zdrowie raczej dobre, można by było profilaktycznie badania wykonać, ale drobne dolegliwości jakieś przeziębieniowe mogą tylko być u lwa, ale kondycja raczej dobra, może być troszeczkę nerwowo w tą środę. Dobrze, moi drodzy, piękny horoskop dla lwa, wakacyjny i dla strzelca. Zobaczymy teraz, co u strzelca. Od 29 czerwca do 5 lipca. Zobaczymy, czy u strzelca też tak ładnie będzie. Spokojny tydzień. Ja tak lubię. Na wesoło, spokojnie.
Przyjemnie z ludźmi. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy Strzelca. Czy będzie to tydzień fantastyczny? Będzie spotkanie w poniedziałek z kobietą. Może być tutaj jakieś opóźnienie bądź przeszkoda w tym spotkaniu, albo w waszych planach tutaj może być jakieś opóźnienie. Kobieta może nagłą wiadomość przekazać, może to być przez telefon, przez SMS, <coughs> bądź również mailowo. Nagła jakaś wiadomość. Wiadomość również może dotyczyć pracy. We wtorek, moi drodzy, może być podróż dla tych, którzy nie wybierają się nigdzie na urlop, na przykład samolotem. Może być taka sytuacja, że możecie pracować, mieć bardzo dobry, na przykład podpisany kontrakt, możecie znaleźć klientów, dobry dochód, dobry handel, na przykład we wtorek. W środę czas na podjęcie decyzji u Strzelca. Trzeba będzie porozmawiać tutaj i podjąć decyzję, zastanowić się, co robimy dalej. Bardzo raczej tak do środy przyjemnie. W czwartek jakiś przyjaciel może przekazać jakąś niezbyt miłą wiadomość. W czwartek może być troszeczkę smutku. Może być troszeczkę smutku bądź zranienia. To może być wiadomość od przyjaciela, od kogoś, kogo dobrze znacie. Ale to będzie krótkotrwałe, ponieważ już w piątek dużo radości, będziecie się cieszyć, celebrować zwycięstwo, sukces wasz. Możecie być w gronie rodziny, znajomych, gdzieś się bawić, tańczyć, śpiewać. Ale także tutaj znajdziecie jakieś rozwiązanie w waszych sprawach. Także to jest nowy początek również. Możecie bardzo tutaj być zadowoleni z tego piątku, coś się zaczyna. W sobotę stabilizacja finansowa, raczej bez zmian. Będziecie oszczędni tego dnia, nie będziecie chcieli wydawać zbyt dużej ilości pieniędzy, drogie Strzelce. Także dobre jedzenie Was czeka, dobra atmosfera, takie wsparcie od rodziny. I w niedzielę również to samo. Dobre emocje, czas spędzony z rodziną, dobre zdrowie, taki ogólnie czas na pozytywne emocje, właśnie spotkanie z rodziną, spotkanie ze znajomymi. Będziecie czuć harmonię taką i zjednoczenie z waszymi bliskimi.
Powiedziałabym, że bardzo piękny czas. No i cóż, moi drodzy, w zdrowiu, zdrowie raczej dobre, mogą być jakieś drobne nerwobóle, jakaś nerwowa sytuacja tu w czwartek może być, ale to szybko się skończy, może Was pobolewać, kłuć serce, taki nerwoból może być, może boleć Was głowa, na przykład w poniedziałek od zatok, możecie czuć się troszeczkę tak nerwowo. Ale raczej tutaj trzeba zwrócić uwagę na dietę, nie siedzieć zbytnio długo, tylko po prostu poruszać się, nie siedzieć przy stole, raczej zwrócić uwagę na dietę, a będzie wszystko dobrze. To tyle dla Strzelca, myślę. Również pozytywny horoskop dla wszystkich znaków ognia. Serdecznie zachęcam do subskrypcji i pozdrawiam raz jeszcze.